Zobaczcie, wszyscy wiemy, że w miarę upływu lat nasze ciało zaczyna tracić e, taką swoją naturalną soczystość. To jest praktyka, która nas uzdrawia, bo to jest tak zwany taki uzdrawiający dotyk. Więc to, co ja robię dzisiaj i teraz, jest częścią mojego życia, więc mm, albo mogę mm, robić coś szybko i nieuważnie, albo mogę czerpać z tego.
Cześć kochani.
Witajcie, witamy Was w podcaście projektu Fajne Życie. Dzielimy się tutaj z Wami wszystkim, co dotyczy zdrowia, co dotyczy długowieczności, witalności, fajnego życia, życia w spokoju, życia w radości i takiego poczucia spełnienia. I dzisiaj chcemy podzielić się z Wami jedną praktyką, która to wszystko nam przynosi. To jest taka praktyka długowieczności, która utrzymuje nasze ciało młode przez długie lata naszego życia. To jest praktyka, która pochodzi z Ajurwedy i jest częścią rytuału poranka. W ogóle o rytual, rytuale poranka nagraliśmy cały podcast odnośnie do tego, co mówi Ajurweda o tym, co może nie należy wykonywać rano, ale co warto wykonywać rano, żeby dobrze zacząć dzień. O tym jest oddzielny podcast, podlinkujemy go, jeżeli, jeżeli Was ciekawi, możecie sobie go odsłuchać. Zdecydowanie polecamy. Natomiast dzisiaj będzie jedna konkretna...
Tak, i w tamtym podcaście jakby mówiliśmy, że jest taka praktyka jak Abhyanga i pisaliście, że chcecie więcej dowiedzieć się, na czym ona polega. W związku z tym w nawiązaniu do tamtego podcastu, który nie do końca rozwinął ten temat, rozwijamy ten temat teraz, dzisiaj.
Tak, bardzo często mówicie więcej ajurwedy, więcej ajurwedy i z przyjemnością, z przyjemnością dzielimy się ajurwedą. Uważamy, że bardzo warto. Zobaczcie, wszyscy wiemy, że w miarę upływu lat nasze ciało zaczyna tracić taką swoją naturalną soczystość, czyli ciało nasze wysycha, kurczy się, umysł traci swoją ostrość i sprawność, to jest, to jest naturalna kolej rzeczy. Dlatego, że w pewnym momencie wchodzimy w etap życia zwany w ajurwedzie watą, czyli to jest czas zarządzany przez żywioł powietrza i eteru, gdzie wtedy jest właśnie bardziej sucho. Ale dobra wiadomość jest taka, że jak wiemy, ajurweda jest nauką o długowieczności i ajurweda mówi, co możemy zrobić, żeby utrzymać nasze ciało w bardzo dobrym stanie, w, żeby ta soczystość pozostała w nas przez, przez długie lata, żebyśmy mogli zachować młodość i ten blask Młodości, prawda? W zupełnie naturalny sposób, tak?
Ja myślę, że to jest wystarczająca reklama do tego, żeby, <laughs> żeby posłuchać, na czym, na czym to polega.
No właśnie, żeby zachować tę soczystość, tę witalność, ten blask, Ayurveda rekomenduje Abhyangę. Abhyanga, czyli automasaż albo masaż olejem. I chcę Wam tutaj e, zacytować e, fragment, e, który pochodzi od jednego z tak zwanych ojców Ayurvedy, Charaka Samhita, na temat Abhyangi, na temat oleju. Cytuję. Ciało osoby, która regularnie stosuje masaż olejowy, nie ulega poważnym uszkodzeniom, nawet jeśli dojdzie do urazów albo intensywnej pracy fizycznej. Codzienne używanie olejów sprawia, że ciało staje się silne, piękne, o przyjemnym zapachu i jędrne, a także najmniej podatne na skutki starości. Ja myślę, że to już wystarczy, jeżeli chodzi o reklamę tego, na ile warto to robić. Mm, powiem o tym dzisiaj, jak to robić, jak często to robić, jakim olejem, ale najpierw powiem o tym, dlaczego i co to robi. Chociaż w zasadzie już ten fragment myślę, że wiele wyjaśnia.
Aha.
Samo słowo olej w sanskrycie oznacza sneha, a inne tłumaczenie tego słowa sneha to jest miłość albo czułość. To jest, to jest niesamowite. Sanskryt jest w ogóle absolutnie niesamowitym e, językiem. Zobaczcie, esencją rośliny jest olej, a tak samo jak esencją tego, kim my jesteśmy, jest miłość. I więc to jest praktyka, która nas uzdrawia, bo to jest tak zwany taki uzdrawiający dotyk, bo poprzez to, że my nacieramy nasze ciało olejem, my, można powiedzieć, że pokrywa, pokrywamy je taką warstwą miłości. I warto wiedzieć o tym też, że mm, to jest praktyka, która niesamowicie relaksuje nasz układ nerwowy, więc jeżeli często czujemy się spięci, przebodźcowani, czujemy, że nasz układ nerwowy potrzebuje tego, żeby wracać częściej do spokoju, do e, tego swojego mm, bazowego poziomu, bazowego stanu e, odpoczynku, trawienia, to, to jest coś, co powinniśmy wykonywać. E, jest takie powiedzenie w Ajurwedzie: albo dzisiaj zapłacisz człowiekowi od oleju, albo jutro zapłacisz lekarzowi. Kolejna reklama. Okay. Dobrze, jakie są korzyści z automasażu ajurwedyjskimi olejami? E, skóra, oczywiście. Ponieważ nacieramy skórę, będziemy to od razu widzieć, że nasza skóra e, będzie bardziej miękka, będzie bardziej elastyczna, bardziej delikatna, bardziej nawilżona, bardziej promienna. E, I to będzie utrzymywało się przez kolejne lata naszego życia. E, pamiętajmy, że skóra jest żywa. E, skóra oddycha, skóra usuwa toksyny i olejowanie wspiera ją bardzo w tych procesach.
Hmm.
I tak jak powiedziałam wcześniej o tym, że jak bardzo istotny jest dotyk, poprzez olejowanie mamy kontakt z własnym ciałem, poprzez dotyk. A dotyk, jak wiemy, uruchamia hormony szczęścia. Oksytocyna przecież jest wydzielana wtedy. Obniża się poziom kortyzolu, więc odczuwamy więcej przyjemności, odczuwamy mniej lęków, mniej e, strachu, bardziej się uziemiamy e, w tym, co jest, w tym, co jest. Mamy większy kontakt z sobą. To jest niesamowita rzecz, którą możemy, powinniśmy robić dla siebie.
Hmm.
Po prostu dla siebie, jako taki czas, w którym my poświęcamy sobie.
Ja się trochę uśmiecham, dlatego że na początku, jak jeszcze nie wiedziałem, na czym to polega, to jakby myślałem, że to jest po prostu natarcie się olejem i, i, e, i właśnie... E, i nie, nie na tym to polega, e, bo właśnie można po prostu wziąć olej, prawda, i, i bo była to praktyka e, nasza wcześniej. Też pamiętam, że jak byłaś w ciąży, to stosowałaś olej, żeby zapobiec rozstępom, więc jakby w ogóle e, olejowanie ciała e, też jakby to są takie mm, rzeczy, które, które od razu można zauważyć, no nie? Że jakby jakieś rozstępy czy jakieś rzeczy w momencie, kiedy ta skóra jest nawilżona, tak?
Na skórze, na skórze. Mhm.
To, to jakby samo, samo to, ale tutaj jest coś więcej, no nie? To nie jest tylko to, żeby wziąć i po prostu ponacierać się, się olejem, tylko jest to taki trochę krok dalej. I to jest w ogóle fajna rzecz, bo e, moim zdaniem jakby do każdej czynności e, można podejść na dwa sposoby. Albo po prostu ją zrobić, bo coś trzeba zrobić, albo można ją po prostu wykonać z taką pełną uważnością, nie? I wtedy nagle te dwie minuty zupełnie jakby inny mają kształt, bo jeżeli coś robimy, a myślimy o czymś innym, no to nie jesteśmy tu i teraz, a jak jesteśmy tu i teraz i skupiamy się na tym, co robimy, to nagle potem jesteśmy bardziej wypoczęci, mamy świeższy umysł, bo nasze pomysły, rozwiązania problemów przychodzą najczęściej wtedy, kiedy właśnie odpoczywamy, kiedy robimy przerwę na coś, nie? I to, tak, i to jest dokładnie, dokładnie.
Kiedy jesteśmy pod prysznicem, nie? Albo kiedy robimy automasaż.
I to jest, to jest moim zdaniem taka, taka właśnie mm, taka uważność, tutaj robiąc to, nie?
Wa- fa- fajnie, że o tym mówisz, bo można sobie, wiecie, zrobić po prostu tutaj sobie nacieram się olejem, a tu już myślę o kolejnych sprawach, a tu jeszcze z kimś rozmawiam. Nie, to jest święty czas. To jest święty czas, kiedy ja jestem z sobą i ja robię coś dla siebie i tak jak mówisz, i to jest... Mm, te wszystkie praktyki, które robimy w ajurwedzie, to nie są taski do wykonania i odhaczenia.
Mhm.
To nie o to chodzi, żeby je po prostu zrobić i jak zrobię, to już będę żyć sto lat.
Za tym, za tymi prostymi...
Wiesz, po co, nie? Po co?
No właśnie.
Jakby fajnie jest przedłużać sobie życie, no nie? I mieć tylko, tylko w momencie, kiedy nasze życie składa się z bólu, nerwów i lęku, to tak naprawdę po co jakby je wydłużać?
Właśnie.
To raczej by pasowało je skrócić, skoro jest takim cierpieniem wielkim, no nie? A tutaj jakby jest odwrotna rzecz zupełnie.
Dokładnie, więc za tymi praktykami jak Abhyanga, czy jak nawet e, oczyszczanie języka, można powiedzieć, że to taka higieniczna e, czynność, ale za takimi wszystkimi praktykami stoi intencja.
Mhm.
Czyli po co ja to robię? Dlaczego ja to robię? Co stoi za tym, że ja wstaję rano wcześniej po to, żeby e, mieć mój rytuał, żeby on mnie nastroił na dzień. Pamiętajmy, że z takiego zwykłego dnia składa się tydzień, z takiego zwykłego tygodnia naszej rutyny składa się nasz miesiąc i z takich zwykłych miesięcy składa się nasze życie. Więc to, co ja robię dzisiaj i teraz, jest częścią mojego życia, więc albo mogę mm, robić coś szybko i nieuważnie, albo mogę czerpać z tego e, zwykłego. Więc tak naprawdę taka Abhyanga jest e, naszymi wakacjami, jest naszym spa, które fundujemy sobie codziennie. Takim luksusem wręcz, który powinien być absolutną podstawą e, dla nas. Tak, e, widzimy to na skórze, natomiast e, Abhyanga sięga naszych głębokich tkanek i to, co powoduje ten masaż, to jest e, głębokie nawilżenie wszystkich naszych organów, wszystkich naszych tkanek. Ten masaż stymuluje e, punkty energetyczne i zakończenia nerwowe, e, i które są połączone z wszystkimi organami w naszym ciele. Masaż ten zapobiega odwodnieniu oczywiście. Bardzo nas nawilża. To jest, to, to nie jest tak, że my się nawilżamy tylko poprzez to, co pijemy, ale ten masaż niesamowicie na to wpływa i to po prostu widać e, też. Przez to, że Abhyanga wpływa na nasz e, układ nerwowy i e, relaksuje nas, e, zapobiega też bezsenności i bardzo nam pomaga zasypiać lepiej. Mm, masaż ten e, stymuluje limfę, a my potrzebujemy stymulowania naszego układu limfatycznego, bo on sam się nie oczyszcza. Oczyszcza się wtedy, kiedy my go właśnie poruszamy poprzez masaż albo ruch, czy jakieś skakanie, wtedy, kiedy uwalniamy pot. I dzięki temu uwalnia nagromadzone toksyny. I my się z tego powinniśmy oczyszczać każdego dnia.
Mhm.
I oczywiście dzięki temu wzmacnia też naszą odporność, nasz układ odpornościowy. Mm. Niesamowicie wpływa na mięśnie, na, na stawy i na wszystkie tkanki.
To jest właśnie niesamowita rzecz. Jak będziecie robić, możecie sobie właśnie zobaczyć, w jaki sposób, jeżeli na przykład ćwiczy, ćwiczycie aktywnie, to autentycznie to jest różnica. Jak pójdziesz na drugi dzień na trening albo tego samego dnia po tym rytuale, to, to jeżeli jakieś, no wiadomo, jak ćwiczymy i wraz z wiekiem te stawy zaczynają troszeczkę strzelać, troszeczkę no jakby in, inaczej się zachowują, dzięki temu rytuałowi naprawdę można zauważyć różnicę.
Zauważyłaś?
Zauważyłem, tak jakby, wiesz, tak jak, czy jakby było to ciało dosłownie naoliwione. Wiecie, to też jest e, może efekt placebo, ale nieważne.
Mhm.
Placebo jest żywe. O placebo nagraliśmy oddzielny podcast, bo to, że coś jest placebo, to nie znaczy wcale, że nie, że, że nie działa albo że jest gorsze. Tak naprawdę wszystko to jest placebo. E, nie będę się rozwodził, ale podcast o placebo był naprawdę e, mocny i gruby, <laughs> w, nie, w, w, zarówno w dane naukowe, jak i w nasze zdanie na ten temat. E, tak, wracamy, wracamy, wracamy. Sorry.
Jest to prawda, jest to prawda, bo e, jeżeli w, w Ajurwedzie jest tak, że to, co, to, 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 co uzdrawia, jest przeciw, przeciwne, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli mamy suchość w ciele, e, potrzebujemy tego, co jest przeciwne, czyli potrzebujemy ją nawilżyć, naoliwić i, i to właśnie robi Abhyanga.
Mhm. Mhm.
Więc to jest normalne. Jeżeli zaczniecie czuć, że mniej strzelają wam kości, to zupełnie to o to chodzi właśnie. O to przecież chodzi. I to jest yy, dlatego od trzydziestego roku życia to jest naprawdę ważne, żeby, żeby się tym zajmować. Okej, jak to teraz robić? Jakie oleje? Ayurveda zaleca różne oleje dla różnych dosz. I teraz um, dla waty e, powinien to być olej, który będzie rozgrzewał, będzie ocieplający. Idealny jest olej sezamowy. Dla pity coś, co będzie ochładzało, czyli olej kokosowy, słonecznikowy. Dla kafy olej słonecznikowy z dodatkiem nagietka albo w ogóle bez oleju. I wtedy y, dla kapy niekoniecznie olejowanie, ale na przykład masaż na sucho będzie bardzo dobry, bo kawa potrzebuje bardziej pobudzenia. Jeżeli zastanawiacie się i nie znacie tych pojęć wata, pita, kafa, co to jest, zapraszam Was do podcastu, w którym o tym więcej um, mów- mówiliśmy.
Co to wata? Mhm. Mówiliśmy, tak, to, była, to był podcast Co to jest Ayurveda. Też podlinkujemy w, w opisie. Więc będzie dużo fajnego słuchania.
I teraz jak olejować? Co robić? E, ważne, żeby ten olej był ciepły, więc warto go podgrzać. Możemy go podgrzać sobie po prostu pod ciepłą, bieżącą wodą. Możemy go podgrzać w kąpieli wodnej w garnuszku. Ważne jest to, żeby mm, robić abhyangę rano. Robimy ten, e, to jest zabieg, który robimy rano, nie wieczorem. Wieczorem możemy wykonać e, taki masaż stóp. Stóp i głowy, czyli czubka głowy. A jeżeli nie chcemy jej sobie mm, brudzić, bo to jest olej, okay? Pamiętajmy, że to jest olej i ten olej będzie tłusty. Olej ma naturę tłustą i o to chodzi, e, więc warto tutaj też wziąć pod uwagę to, w jakich ubraniach e, będziemy, czy później zakładamy ubrania, jakie ubrania. I najlepiej wybrać takie, których nam nie będzie szkoda, które będą naszymi ubraniami od Abhyangi, mm, dlatego że one po prostu przesiąkną tym olejem z czasem.
Jakby taki jest, taki jest skutek tego, a zdecydowanie warto. Więc robimy to rano, kiedy przygotowujemy się, możemy sobie ten olej podgrzewać i przeznaczamy na taki masaż tyle czasu, ile mamy. Ajurweda powie, bo to jest tak dwadzieścia minut, piętnaście minut, ale nie masz piętnastu minut, ja nie mam piętnastu minut i, i nie robię tego przez piętnaście minut, ale dwie minuty, pięć minut, może jedna minuta. Ile masz czasu, tyle poświęć, ale w takiej pełnej uważności z sobą, żeby natrzeć całe ciało tym olejem, idealnie zacząć od głowy, polewamy ciepły olej na głowę. W ogóle głowa i szyja są bardzo ważne w ajurwedzie, dlatego że z stu siedmiu punktów energetycznych na całym ciele trzydzieści siedem znajduje się właśnie, właśnie tam. Natomiast jeżeli oczywiście zrobimy to rano i, i nie chcemy teraz, potem spieszymy się, idziemy do pracy, mamy jakieś sprawy, możemy pominąć głowę, możemy sobie raz w tygodniu zrobić masaż głowy, wtedy e, całe włosy będą natłuszczone i to też niesamowicie wpłynie na nasze włosy, na to, jak one będą odrastać, jakie będą odświeżone. E, i wtedy pochodzimy sobie z tym olejem trochę dłużej w ciągu dnia, a potem go trzeba dobrze zmyć po prostu. E, taki, taki tip, pro tip, jeżeli chodzi o włosy. E, nie moczymy najpierw wodą, tylko najpierw na ten olej nakładamy szampon, a dopiero później wodę. Wtedy zmyje się szybciej.
Poczekaj, poczekaj.
Dotyczy to bardziej dłuższych włosów, Kamil. Myślę, że niż ciebie, bo u ciebie to nie zrobi różnicy.
Okej, okej, dobra. <laughs> Dobra.
Natomiast u osób, które mają dłuższe włosy i mają dużo tego oleju, to zaczynamy od szamponu. Warto sobie czasem nawet dwa razy umyć tym szamponem, żeby ten olej dobrze, dobrze zmyć. I tak, i jesteśmy z sobą w tym czasie i teraz um, pozostawiamy ten olej na ciele. Um, Dobrze jest, żeby był chociaż te piętnaście minut. Możemy wtedy iść i coś po prostu robić, przyszykować śniadanie, przyszykować się do dnia, ale żeby ten, z tym olejem chwilę pochodzić. Um, Do czterdziestu pięciu minut zaleca Ayurveda, później dłużej już nie, dlatego że to może powodować zatykanie porów, tego nie chcemy. Natomiast te czterdzieści pięć minut to jest taki idealny czas, który pozwala temu olejowi w, wsiąknąć we wszystkie tkanki po kolei um, naszego ciała. O tych tkankach, o tym, jak to Ayurveda mówi, e, chętnie opowiem w innym razem. E, natomiast e, każda tkanka potrzebuje swojego czasu, żeby, e, potrzebuje określonego czasu, żeby mm,
Przyswoić, tak?
tak, żeby przyswoić ten, ten olej. Więc jeżeli chcemy, żeby całe ciało bardzo głęboko nawilżyć, pozostaje, pozostawiamy go tam do czterdziestu pięciu minut, e, minimum piętnaście minut, bo to jest ta pierwsza tkanka, mm, to jest nasza limfa, e, która będzie się dzięki temu super oczyszczać.
Co robimy potem? Potem bierzemy ręcznik, delikatnie ściągamy ten olej albo po prostu od razu idziemy pod prysznic, zmywamy, nie musimy używać mydła. Ajurweda w ogóle nie zaleca dużej ilości mydła, to nie jest bardzo potrzebne. Ciepła woda, troszeczkę mydła może być jak najbardziej. I to wszystko. I już po takim, po takim pierwszym masażu można zobaczyć, jak skóra jest nawilżona, jak nie potrzebuje żadnych balsamów ani nic, bo ona po prostu jest taka, taka soczysta wręcz, nie?
Tak, z tego co, co pamiętam, z tego co mówiłaś, to Ayurveda w ogóle jakby nie zaleca takich stricte balsamów do ciała, prawda?
Tak, tak. Ayurveda mówi tak. Nakładamy na skórę wszystko to, co możemy zjeść. Czyli jeżeli kupujemy sobie jakiś balsam w sklepie X i, i, i zastanawiamy się, czy on jest dla nas dobry, to
To jak możemy sobie posmarować go na chleb, to jest, tak? <laughs> Krótko na temat. E, też e, chciałem zwrócić uwagę, nie wiem czy e, mm, nie wiem, czy chciałaś o tym powiedzieć, ale odnośnie do jakości też oleju, który na siebie nakładamy.
po prostu.
E, więc jeżeli chodzi, tutaj mówiłaś o oleju kokosowym, słonecznikowym, e, oczywiście to nie może być olej rafinowany, tak?
Tak.
Czyli żaden tam jawski, ani inny wawski. E, to w ogóle jakby tego typu oleje e, to są rzeczy, których w ogóle nie powinniśmy e, mieć w domu. I bo one się nie, to, to, to w ogóle to, to nie jest produkt, który warto, warto mieć i warto stosować. To oleje w pełni ekologiczne, również do ciała, bo ciało to jest skóra, to jest nawet, że tak powiem, gorzej niż zjeść, bo przez skórę jakby nie, od razu przechodzi nam wszystko do ciała, także każdą rzecz, którą nakładamy na ciało, znajduje się dokładnie
Dokładnie. Nie ma wątroby, która by, by przy, oczyściła to, co przechodzi.
i wszystko, co sobie na ciało nałożymy, to wędruje nam dalej. I właśnie pytanie, czy chcemy, żeby coś tam, co chcemy, żeby nam tam wędrowało, więc jakiekolwiek rafinacja tego oleju, czy, czy, czy oleje na przykład rzepakowe, które są też bardzo silnie przetwarzane, jakby proces produkcyjny, możecie sobie sprawdzić, jak wygląda i jest dużo te, też dowodów naukowych, które mówią o tym, że tego typu oleje nie są dobre, dlatego olej z pierwszego...
Nie są dobre, to jest bardzo, Kamil, dyplomatycznie powiedziane, tak? One są e, rakotwórcze, są e, toksyczne dla nas e, i warto zwracać na to uwagę naprawdę, jakich olejów używamy.
Mhm.
I pamiętajmy, że skóra to jest to, jest to samo, co, e, co tak jakbyśmy chcieli to, to zjeść, więc
Więc to nie jest na zasadzie, czasami i to wcześniej, we wcześniejszych stadiach mojego życia to było tak, że no to jak już na przykład kupiłem jakiś olej, który by się nie nadawał do jedzenia, prawda, a no to będzie, żeby się, prawda, sobie na, na skórę czy na coś dać. No nie, nie, tak, to, to To zupełnie nie, nie tak.
Tak, tak.
Jeżeli coś, coś kupujemy do skóry, tak.
To jest to samo ciało, to jest to, to samo ciało, tylko że
Tym bardziej, że wiecie, tak naprawdę jak sobie popatrzymy na ceny kosmetyków, takich zaawansowanych bardziej, które mają jakieś tam potężne składy, to się okazuje, że tak naprawdę to wcale nie są tanie rzeczy. One są zrobione z bardzo tanich rzeczy i są potem sprzedawane bardzo drogo, ale tak naprawdę jeżeli popatrzymy na tę jakby finalną cenę, to one nie są drogie w porównaniu do ekologicznego oleju sezamowego, kokosowego, słonecznikowego, który e, możemy sobie nałożyć na ciało, czy też na kanapkę, czy też usmażyć coś na nim, nie? Dobra, tyle z wywodów naszych <laughs> dotyczących oleju.
jasne. I co, co jest też bardzo, bardzo fajne, do takiego oleju możemy sobie dodawać olejki eteryczne. E, jeżeli potrzebujemy mm, ożywienia bardziej, możemy dodawać miętę, rozmaryn, lawendę, w zależności od potrzeb. E, I to są idealne nośniki, takie oleje, mm, olejków, e, które będą nas też dodatkowo wspierać, czy na przykład po treningu.
Okej, czyli jeszcze raz jakby podsumowując, to jest tak, że ten rytuał sobie możemy wpleść po prostu w nasz dzień, tak jak nam pasuje.
Poranek najlepiej, natomiast możemy to zrobić też w ciągu dnia, jeżeli mamy wtedy przestrzeń i czas jak najbardziej, byle nie wieczorem.
Miałem, miałem na myśli poranek, że tak. Wpleść w rutynę poranka, czyli na przykład, nie wiem, wstajemy, e, robimy sobie masaż olejem, ubieramy sobie te ciuchy takie robocze i idziemy coś robić. Na przykład tak jak u nas to wygląda, wracamy z treningu, e, nakładamy e, olej, robimy abhyangę i w międzyczasie przygotowujemy dziecku kanapki do szkoły, robimy śniadanie i tak dalej.
No takie codzienne ogarnianie po prostu.
I dokładnie proza życia codziennego i potem e, e, dokładnie.
Życie. Przed śniadaniem prysznic.
Nigdy nie po śniadaniu. Prysznic nigdy i żadna kąpiel nigdy nie po jedzeniu, według Ajurwedy.
Nigdy nie po jedzeniu. A wiecie dlaczego?
Dawaj.
A dlaczego? Dlatego, że mm, po śniadaniu nasze ciało powinno trawić. A jeżeli my pójdziemy się myć, to nasze ciało przestanie trawić. Więc nie chcemy tego. Potrzebujemy chwili spokoju. Tak samo nie idziemy na trening od razu po jedzeniu. Powinniśmy odczekać co najmniej półtorej, dwie godziny.
Po dużym posiłku. Mhm.
Tak. E, według Ajurwedy po każdym posiłku. Czyli jakby trening, e, to jest w ogóle oddzielny temat.
Okej.
Jak, jak trenować według Ajurwedy, jakie treningi robić i kiedy je robić. Um, natomiast y, można też zrobić abhyangę przed treningiem. To też zależy. Ja czasami robię wtedy, kiedy jestem w domu, kiedy robię trening w domu, skaczę na skakance i robię ćwiczenia, które nie będą przeszkadzały w tym oleju, ale nie wyobrażam sobie iść tak, taka na siłownię, dokładnie, albo na jakiś grupowy trening.
No tak, bo jak na siłownię pójdziesz, <laughs> to nie da rady, no. Ale bieganie też spoko, nie?
Bieganie też jest super. Mm, więc można to zrobić przed treningiem, jeżeli wiemy, że ten trening będzie trwał do tych czterdziestu pięciu minut najlepiej. I to jest super. Możemy zrobić abhyangę i iść i zrobić medytację po tym czasie. To też cudowne jest, bo to jest jeszcze więcej takiego połączenia ze sobą a, i kontaktu ze sobą, więc, więc, którego potrzebujemy naprawdę bardzo dużo w dzisiejszym takim zabieganym świecie.
Mm.
Więc tak, więc najpierw masaż, Potem prysznic, potem jedzenie.
Okej. I w taki sposób sobie wplatamy, żeby, żeby... A jeżeli mamy jakiś wolny dzień, na przykład weekend, możemy sobie zrobić cały rytuał wtedy, no nie? I przedłużyć go i po prostu zrobić sobie takie weekendowe, fajne spa.
A wieczorami warto sobie nacierać ciepłym olejem stopy tuż przed pójściem spać. To też będzie fajnie nas uziemiać po całym dniu, kiedy wiecie, dużo się dzieje, zwłaszcza jak mamy jeszcze dużo myśli i, um, i tam dużo rzeczy jest. E, warto zacząć sobie abhyangę od jednego, może dwóch dni w tygodniu i potem zwiększać to na, e, na być może codzienną praktykę, tak jak zaleca Ayurveda, i zobaczyć jak, albo zrobić sobie taki eksperyment i zobaczyć, jak to będzie działać, jak się będę czuć, kiedy będę robić taki masaż, automasaż codziennie przez czterdzieści dni. No to chyba wszystko na temat abhyangi.
Super. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie w komentarzu, piszcie. Jeżeli, pod, jeżeli podcast Wam się podobał, zasubskrybujcie sobie koniecznie na Spotify albo na YouTube, w zależności od tego, gdzie słuchacie. Dzięki śliczne za dzisiaj i słyszymy się w następnym odcinku.
Mam nadzieję, że zainspirowaliśmy Was do tego, żeby, żeby e, znaleźć dla siebie czas i, i zrobić coś tak e, odmładzającego i fajnego.
Mhm.
Dzięki bardzo.
Super. Życzymy długowieczności, pełni zdrowia i słyszymy się. Pa, pa.
Cześć.